Siema, z tej strony Frachu Gaming, a to jest y, trzeci odcineczek już z Darkest Dungeona. I idziemy na następną wyprawę, idziemy znowu w... W, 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 w ruiny, ponieważ y, tu jest bardzo fajny przedmiot dla oprycha. I tak stwierdziłem, że ej, why not? E, Weźmiemy sobie dwie łopaty, tego nie potrzebujemy, dwa T, dwa T, dwa kluczyksy, dwie wody święcone. Ehm, no i chyba wszystko mamy, więc możemy ruszać. Myślę, że to będzie e, krótka, szybka wyprawa i mam nadzieję, że bardzo szybko się z tym uporamy i będziemy w stanie pójść jak najszybciej na następną.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
E, tu mamy zbadać dziewięćdziesiąt procent sal, więc teoretycznie tu nie musiałbym iść, ale pójdę, bo nigdy nie wiadomo. Tu jest od razu pułapka, dostajemy w mordę,
Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood.
ale, ale znośnie. E, klucz czy łopata? Dawaj klucz. Spoko. Idziemy dalej. Na razie żadnej walki. Interesting. Nieważne. O no! Ty na razie zostań tu. No właśnie, bo ty możesz skoczyć do przodu. Bardzo dobrze. Nie dostałem feedbacku od was jakkolwiek, więc zakładam, że em, nie muszę wam tłumaczyć zasad tej gry.
Well struck.
Także jest. I przepraszam, że tak wrzucam od razu w wir wydarzeń. Od razu jesteśmy już na wyprawie. Wow, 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 co się dzieje w ogóle, nie? Ale też y, nie chcę, żeby te materiały miały właśnie tak jak ostatni po pół godziny.
Their formation is broken. Maintain the offensive.
Więc y, dlatego w pewnym sensie rzucam się tak w wir wydarzeń.
Ale, ale mam nadzieję, że, że to nie problem. Bo szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak e, do końca mam to wszystko nagrywać, bo wróciłem po jakiejś tam przerwie i, i no nie wiem, co się podoba, co się nie podoba.
Continue the onslaught. Destroy them all.
Wiadomo.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Dobra, no, oni wrócili na swoje pozycje. Tu używamy klucza.
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
Fajnie. E, pułapka się zrespiła. Jedzonko, dobra.
The match is struck. A blazing star is born.
Musimy się wrócić teraz. Ogólnie to właśnie przez to, że nie dostaję od was feedbacku, to nie bardzo wiem, e, jak, jak prowadzi tą serię. Czy wszystko robię dobrze, czy coś wypadałoby zmienić, czy...
A handsome reward for a task well performed.
No. Dostaję tylko feedback od, y, pewnych, no, od znajomych, którzy oglądają jednak czasem moje filmy. No i było, że teoretycznie powinienem tłumaczyć te zasady gry, ale... Ale no, w-, mi się to wydaje takie bez sensu trochę, zważywszy na to, że... Że, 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 że jednak ta gra ma osiem lat i... I wypad... No i tak kurde, ciężko tłumaczyć grę, którą, która ma osiem lat, bo przynajmniej według mnie każdy tą grę zna, nie? Jeżeli się mylę, to oczywiście od następnego odcinka mogę e, tłumaczyć zasady gry, ale, ale no to już od was zależy.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Także dajcie znać.
Press this advantage. Give them no quarter.
Okej.
A victory.
Ten jaki kryty wali, znaczy ta w sumie.
Perhaps a turning point.
Ławeczka.
Tu po prostu pyk. Aha. Tanatofobia. Dodaje się do obrażeń od stresu, jeżeli H P... Eee. Spokojnie. To ci nie ma... Nie masz się o co bać. No, to tak chciałem powiedzieć. Znowu głodni. Pyk. I mamy od razu... No to bym wolał wziąć. Nie ukrywam, że to bym wolał wziąć. Eee, <clears throat> to może zamiast tej wody święconej? To na ciebie może? Zużyjemy. Idziemy dalej. Worek jest pusty.
In radiance may we find victory.
W skrzynce coś jest. Spoko. Więcej pieniędzy.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Zawsze coś, nie? Dobra. Biblioteczki nie tykamy, bo tu same negatywne rzeczy mogą nas spotkać tylko i wyłącznie. Oj, niedobrze. Oj, to też niedobrze. A to tam w miarę. No, to niedobrze. Tutaj spoko. Bo mamy łatwy dostęp do wszystkiego. Minus do obrażeń, więc
Eradicated.
za dużo nie dostaliśmy, ale no tą typiarę by wypadało wyleczyć.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Tu nie ma nic. Jakby tu był zwiat, to by było fajnie. Oj. No to mamy do wyboru góra albo dół. Nie mam pochodni. Trudno. Jakoś sobie poradzimy. Bez.
Ty zabij. Ty zabij.
Executed with impunity.
Jeden typ pozostał. No, ale już go nie ma.
Seize this momentum.
Hajs dostaliśmy.
Push on to the task's end. Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
Zgasimy całkiem w takim razie. Mam cztery łopaty. Ej, klucz dostałem skądś. Dobra, to te bandaże wyrzucimy. Dobra. Wrócimy się jeszcze, pójdziemy tam na górę, bo tam coś może być. A na czerni, żeby już łupy dostać na maksymalnym poziomie. O proszę, tu jeszcze mamy. Tu otworzymy łopatą, tak na wszelki wypadek. Hmm. I teraz tak. To plus cztery unik. Miej sobie to ty. Żeby zaoszczędzić miejsce. To byśmy mogli wziąć za to. No i pamiątki też bym chciał. To jest równe temu. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, pominiemy to. Najwyżej.
Watch your step.
Dobra. Wchodzimy do ostatniego pokoju. Pytanie, czy tu będzie walka? Nie ma walki. Więc ukończyliśmy to na sto procent. Bardzo dobrze.
The shifted corridors and sloped walls of our ancestry are beginning to feel familiar.
I zarobiliśmy z tego czternaście koła. Plus, e, siedemnaście, przepraszam. E, dobry trinket. E, trochę tych. Jest w sumie bardzo dobrze. Krytyk. Bardzo dobrze. Strach przed plugawymi. No już nie tak dobrze.
I can still see their angry faces as they stormed the manor.
E, Lisieux.
But I was dead before they found me. And the letter was on its way.
Okej, i tutaj może zapauzuję faktycznie. Dobra, wracając, e, z tym skinem trochę ryzykuję, bo mam jakby drugi save, na którym sobie testuję skiny. Tego skina nie widziałem wcześniej. Em, weźmiemy sobie. I wziąłem sobie też naszego <laughs> łowcę nagród i wziąłem łowczego.
To fight the abyss, one must know it.
Więc y, ja, będzie ciekawie. E, tego drugiego łowczego nie biorę, bo ma skuchę i nieporadność, więc e, no nieporadnego ziomka nie chcemy w teamie. E, mamy odblokowanego Kowala i mamy odblokowaną gildię.
The bellows blast once again. The forge stands ready to make weapons of war.
E, gildię, przepraszam. I będziemy sobie mogli w, te, w takim razie dać już e, te spele, które chcemy. Ale to już chyba poprzednio nawet. Um, to może ty dostań to. Ja wolę mieć wszystko po kolei, tak. E, czy ktoś jeszcze ma coś, czego wolałbym, żeby nie miał? Albo coś w ten deseń? Nie no, raczej wszyscy mają to, co bym chciał. E, nasz łowczy... No dobrze by było, żeby on mógł przyciągać. Ale chciałbym też, żeby oznaczał i może odbiór nagrody też by się przydał. I wtedy zrobiłbym sobie go w ten sposób, że miałby to, to, to i to. Mi się zdaje, że wszystko jest spoko. Eee, łowczy, no może być, to jest nawet spoko. On ma kleptom... O nie. Dobra. Inaczej, bo ja sobie o tym zapomniałem. Eee, ty, kleptomania, wylecz. A w takim razie łowczego nie bierzemy. E, I łowczego zostawimy. A właśnie, czy ja bym chciał coś rozwinąć? Chciałem gildię rozwinąć, że mogą na poziom drugi.
A strict regimen is paramount if one is to master the brutal arithmetic of combat.
Może, że taniej, bo to się przyda. E, mamy czternaście tych. Możemy sobie team, albo możemy zrobić w ten sposób.
I zrobić w ten sposób.
Great heroes can be found even here, in the mud.
I powiększyć tutaj. E, mamy pełną listę, co prawda, ale po wyprawie się to zmieni. E, pójdziemy sobie jeszcze na jeszcze jedną krótką wyprawę. E, tu jest plus dziesięć procent do obrażeń, więc spoko. E, stestujemy sobie tego skinka. E, łowczego nie bierzemy, ciebie weźmiemy. E, nie, łowczego już mamy. Znaczy, healera już mamy. Weźmiemy sobie tą i weźmiemy sobie tą panią. Nie, jest to krótka, więc idziemy standardowo. Dwa tak, dwa tak. Dwie, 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 dwie. Tu tak pochodni, jak już mamy to, to weźmiemy dwie, bo czemu nie? Nie, czy ja mam co na kogo założyć? E, tobie możemy założyć walkę dystansową. Tak myślę. I to tyle. No, to tyle. E, ruszamy, idziemy. I mi, mam nadzieję, że się z tym wyrobię. Idziemy do Kniei. Aha, no.
Corruption has soaked the soil, sapping all good life from these groves.
Aha. E, zapomniałem, że idziemy do Kniei i to może, może faktycznie to się przyda.
Out this evil.
E, tu kluczyk.
If only treasure could staunch the flow.
Już mamy jakieś pierwsze.
Otherworldly corruption.
Dobra, trutka na tył. Strzelaj.
Great is the weapon that cuts on its own.
Bardzo dobrze. O, boję się tego. Eh, nie jest źle. Okej. Serio? A. Dobra, jeden damage'u. To jest e, naj, najprawdopodobniej najlepsza możliwa opcja dla nas. Ty masz trutkę. A, nie masz trutki, dobra.
Continue the onslaught.
Ale ciebie wykończymy. W takim razie.
Destroy them all.
Okej, no mogło być gorzej z tym skinem. Nie jest źle. Może YouTube zostawi.
Executed with impunity.
Dobrze. Idziemy dalej. Tutaj akurat mamy to, czego nie chciałem brać, bo myślałem, że idziemy do ruin.
The match is struck. A blazing star is born.
Ale jak nie idziemy do ruin, to w sumie jest okej, że to wzięliśmy.
A handsome reward for a task well performed.
E, ale też chyba głupio, że mam tą babeczkę trującą, bo ona jest tutaj chyba troszeczkę useless. Chyba że faktycznie będziemy się na oddziały ludzi napotykać.
The light, the promise of safety.
Ale na to bym akurat nie liczył jakoś bardzo. Właśnie.
Another one falls.
Dobra, ten nie żyje. Do tego osłabimy.
Their formation is broken.
No i tyle.
Maintain the offensive.
Wszystkich załatwiliśmy od razu. E, tu bandażyk, elegancko.
The way is lit. The path is clear.
Idziemy do następnego pokoju.
We require only the strength to follow it.
Tu znowu bez walki. Idziemy dalej. Zwiadu też w ogóle nie mamy. To jest troszeczkę smutne.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Tu znowu antidotum. Dostaliśmy klucz nawet. Fajnie. No pułapka to jest niefajnie.
Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood.
No i nie mamy antidotum teraz. Tu mam walkę i to niezbyt lekką. Wszystkim na razie u-, udaje się unikać. Udawało się unikać. Okej. To nie wygląda za dobrze. No jakby siadła na nich truta, to tak naprawdę oni wszyscy nie żyją. I widzę teraz, że ta postać ma to. Nie powinna tego mieć, ale tu od dwa do czterech jest szansa, że zabijemy.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Super. Wszystko byle nie choroba.
Confidence surges as the enemy crumbles.
No na razie ta postać to jest M V P jakieś, nie?
Another abomination cleansed from our lands.
Okej. Udało się.
Press this advantage.
Nożem wycinamy typa z rozgrywki.
Give them no quarter.
Mm, tu oczywiście kluczyk.
Finding the stuff is only the first test.
Bierzemy wszystko. Na tobie użyjemy bandażu.
Now it must be carried home.
Na tobie nie mam niestety czego użyć. Ale ty dostaniesz tylko raz obrażenia. Okej. Truta na tył. I może ulecz. Jeszcze niestety nie. Ale teraz umrze. Fajnie. Zdecydowane zadrapanie again.
A death by inches.
Kolejny typ nie żyje. Tu truta. Zmniejszymy mu obrażenia troszeczkę. Jakbym miał zaatakować. Ale nie zaatakuje.
Annihilated.
Bardzo dobrze. Idziemy dalej.
As victories mount, so too will resistance.
sto procent bitew w salach, więc jeszcze jedna bitwa nas czeka. E, tu sobie na pewno rozjaśnimy. Tutaj uderzymy tego.
Well struck.
Niepokojąca inwokacja. Najbardziej mnie niepokoi, że ty przeżyłeś. Ale już nie. No na tych truta pięćdziesiąt procent, tak? Ta. Spróbujmy. Spoko, udało się. To ty pieczątką walnij tutaj, ty nie żyjesz.
The slow death. Unforeseen.
Ślimak, ślimak, pokaż rogi.
Unforgiving.
Eee, zabijamy. Oj, jeszcze nie. Pyk.
Begone, fiend!
Już tak. I idziemy dalej. Tutaj mamy jedzonko. Jakbyśmy go mieli mało, możemy go trochę poużywać, żeby się wyleczyć, bo mamy go i tak za dużo. I to wyrzucę, bo mamy pełen stack. To sobie posprzątamy troszeczkę.
Impressive haul.
Użyjemy łopaty, użyjemy pochodni, wchodzimy do sali.
If you value such things.
Tutaj albo w następnym pokoju jest ostatnia walka. Ok, czyli w ostatnim pokoju jest ostatnia walka.
Oj, zbugowała się trochę. Bo powinna nam chyba odkryć całe, cały ten teren po drodze.
Cruel machinations spring to life with a singular purpose.
Ale niestety. Ostatni kluczyk sobie zużywam tutaj. Bierzemy wszystko, wchodzimy do ostatniej walki. No i tu mamy tylko tych typiarzy, więc spróbujmy. Niestety. Pieczątka zagłady.
Precision and power.
Super. Oj, oj, oj. Rozmnożyli się panowie. Dobra, ja bym ich powykańczał tak szybko jak się da. No niestety truta nie siada.
Back to the pit.
Wykańczamy. Został jeden, o ile się nie rozmnoży. Rozmnaża się. Aha.
This expedition at least promises success.
To było troszeczkę dziwne. Okej. Tu jeszcze przedmioty.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Dziennika nie bierzemy. Kończymy. I tak samo kończymy ten odcinek, a zaczniemy sobie już następny w
The agents of pestilence will yet be driven from our woods.
w, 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 w. W naszej bazie. Jeszcze wam pokażę, co nasze postacie zyskały. To oczywiście tężyzna i czujność. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!